Wciąż pamiętam dźwięk deszczu na blaszanym dachu, tamtej październikowej nocy w dziewięćdziesiątym trzecim. To był ten rodzaj zimnego, zacinającego deszczu, który przenika przez płaszcz i osiada w kościach. Uciekałem. Przed czymś. Do diabła, zawsze wtedy przed czymś uciekałem. Wtedy zobaczyłem światło lampy wylewające się z, z odpoczynku Sullivana. W drzwiach stały dwie kobiety, jak zjawy z jakiegoś gorączkowego snu. Jedna z kasztanowymi włosami łapiącymi światło, zielone oczy, które mogły zatrzymać serce mężczyzny. Druga, kruczowłosa, ze skórą jak porcelana, krągłościami, które sprawiały, że człowiek zapominał własnego imienia. Obie wdowy, obie zranione. Obie na swój sposób niebezpieczne. Powinienem był jechać dalej. Powinienem był znaleźć inne miejsce, by przetrwać tę burzę. Ale partnerze, kiedy jesteś człowiekiem, który już raz wszystko stracił, czasami musisz uwierzyć w drugie szanse, nawet jeśli te szanse są owinięte w jedwab i tajemnice. Nalej sobie drinka, przyjacielu. Jeśli masz czas na spowiedź starego głupca, wciśnij, wciśnij ten przycisk subskrypcji i daj mi znać, skąd słuchasz. Ta opowieść ma więcej zakrętów niż górski szlak. Mosiężny dzwonek nad drzwiami zadźwięczał, gdy wszedłem do środka. Woda kapała mi z ronda kapelusza na zniszczone deski podłogi. Ciepło uderzyło mnie jak policzek. Whisky, dym z kominka i coś jeszcze. Coś, co przyspieszało puls. Panie, wyglądasz na pół utopionego, odezwał się głos z leciutkim irlandzkim akcentem. Kobieta za barem, Martha Sullivan, choć miałem poznać to imię dopiero godzinę później, poruszała się z pewnością siebie kogoś, kto walczył o każdy centymetr ziemi, na którym stał. Miała na sobie praktyczną, wełnianą sukienkę, ale nie potrafiła ona ukryć kształtu jej talii, ani tego, jak podwinięte rękawy odsłaniały mocne, zgrabne przedramiona. Kasztanowe włosy miała związane z tyłu, ale luźne kosmyki opadały na twarz, łagodząc rysy, które mówiły zarówno o życzliwości, jak i o stali. Potrzebuję pokoju na noc, powiedziałem, rzucając monety na bar. I może czegoś na rozgrzewkę. Nalała mi whisky, zanim zdążyłem poprosić. Dobrą whisky, nie berbeluchę, którą serwowano w większości miejsc. Jej palce musnęły moje, gdy podawała mi szklankę i poczułem tę małą iskierkę, którą czujesz, gdy zaraz ma uderzyć piorun. Marta, powiedziała po prostu.
Większość ludzi mówi mi Maddie. Zobowiązany Maddie. Wtedy zauważyłem tę drugą. Siedziała w narożnej loży, przed nią rozłożone karty. Światło lampy błądziło po rysach, które pasowałyby do jakiegoś europejskiego obrazu. Jej czarna sukienka była wycięta głębiej niż przyzwoitość nakazywała, odsłaniając krągłość piersi, które unosiły się i opadały z każdym oddechem. Kiedy podniosła wzrok, te ciemne oczy skrywały tajemnice, które mogłyby potępić duszę mężczyzny. Elena, powiedziała Maddie, podążając za moim spojrzeniem. Lena, to jest... Przepraszam, panie, nie dosłyszałam nazwiska. Jestem tylko przejazdem, odparłem, ponieważ nazwiska miały tendencję do doganiania człowieka w moim fachu. Uśmiech Leny był powolny, świadomy. A czy my wszyscy nie jesteśmy nieznajomy? Jej głos niósł w sobie muzykę starego Meksyku, ciepły miód z nutą tequili. Zebrała karty palcami, które poruszały się jak woda. Każdy gest był celowy, hipnotyzujący. Zabrałem drinka do stolika, ale mój wzrok ciągle do nich obu wracał. Maddie pracowała za barem, schylając się po butelki. Jej spódnica opinała się na biodrach, które kołysały się z nieświadomą gracją. Gdy sięgała po coś z wysokiej półki, jej bluzka napinała się, rysując zarys piersi, od których zasychało w ustach. Lena rozdała sobie kolejną partię pasjansa, ale zauważyłem, że obserwuje mnie w lustrze za barem. Kiedy nasze spojrzenia się spotkały, nie odwróciła wzroku. Zamiast tego przeciągnęła językiem po dolnej wardze. Tylko koniuszkiem, ledwo zauważalnie, ale wystarczająco, by moje serce zabiło mocniej. Zapraszam, możesz się przyłączyć, powiedziała, a jej głos poniósł się przez pokój jak jedwab. Lepiej mi się gra w towarzystwie. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, wiatr zatrząsł oknami, a deszcz mocniej uderzył o szyby. Maddie podniosła wzrok z nadczyszczonych szklanek. Na jej czole pojawiła się zmarszczka troski. Burza się pogarsza, powiedziała. Do rana droga będzie nieprzejezdna. Mam nadzieję, że nie planowałeś wcześniej wyjeżdżać. Już niczego nie planowałem. Coś w tym miejscu, w tych kobietach wybiło mi z głowy całą moją zwykłą ostrożność. Może chodziło o to, jak zielone oczy Maddie nosiły w sobie zarówno ciepło, jak i zmęczenie, jakby została zraniona, ale nie przestała mieć nadziei. Może chodziło o to, jak Lena poruszała się niczym niebezpieczna modlitwa, cała w krągłościach, cieniach i obietnicach. Chyba jednak wezmę ten pokój, powiedziałem.
Maddie uśmiechnęła się. To był pierwszy prawdziwy uśmiech, jaki u niej widziałem. Odmienił jej twarz. Sprawił, że wyglądała młodziej, prawie niewinnie. Ale za tymi oczami krył się ogień. Namiętność starannie tłumiona, ale nie ugaszona. Pokój numer trzy, na górze schodów, powiedziała, przesuwając klucz po barze. Śniadanie o świcie, jeśli jeszcze tu będziesz. Gdy ruszyłem na górę, usłyszałem, jak Lena tasuje karty. Szelest papieru o papier, jak kobieta wysuwająca się z jedwabiu. Na podejście obejrzałem się. Obie kobiety patrzyły na mnie. Poczułem się schwytany między nimi, jak ćma między dwoma płomieniami. W moim pokoju. Czysta pościel, miednica z wodą, okno z widokiem na główną ulicę. Słuchałem, jak na zewnątrz szaleje burza, ale prawdziwa nawałnica była na dole, ubrana w żałobne szaty i oferująca drugą szansę głupcowi, który już raz wszystko stracił. Powinienem był wtedy wiedzieć, że niektóre burze nie mijają. Niektóre burze zmieniają wszystko. Partnerze, czy kiedykolwiek byłeś rozdarty między dwoma rodzajami pragnienia? Tym bezpiecznym i tym niebezpiecznym? Tym, które buduje życie i tym, które je spala? Wkrótce miałem poznać różnicę. Nadszedł poranek, szary i zimny, ale burza minęła. Znalazłem Maddie w kuchni, z mąką na dłoniach, rękawami podwiniętymi powyżej łokci. Przebrała się w niebieską sukienkę, która podkreślała jej oczy. Materiał przylegał do krągłości, które sprawiały, że ślinka mi ciekła bardziej niż na widok boczku, który smażyła. Kawa jest świeża, powiedziała, nie podnosząc wzroku z nad kuchenki. Jajka będą gotowe za minutę. Nalałem sobie filiżankę i patrzyłem, jak pracuje. Było coś pięknego w sprawnych dłoniach, w kobiecie, która potrafiła zadbać o siebie i może też o kogoś innego. Kiedy schyliła się, by sprawdzić ciastka w piekarniku, jej sukienka opięła się ciasno na pośladkach i musiałem odwrócić wzrok, zanim zrobiłem coś głupiego. Długo prowadzisz to miejsce? Zapytałem. Trzy lata, odparła, w końcu napotykając mój wzrok. Odkąd mój Patryk zginął w kopalni. Zostawił mi akt własności i górę długów. Jej głos zadrżał na imię męża. Ledwo, ale wystarczająco, bym wiedział, że rana jest wciąż świeża. Wiedziałem coś o ranach, które się nie goją. Przykro mi z powodu twojej straty. Naprawdę?
Odwróciła się całkowicie w moją stronę, ramiona skrzyżowała pod piersiami, które napierały na niebieską bawełnę. Większość mężczyzn widzi wdowę i myśli, że jest zdesperowana. Myśli, że weźmie każdy ochłap uwagi, który jej rzucą. Nie jestem jak większość mężczyzn. Nie, powiedziała, badając moją twarz. Chyba nie jesteś. Drzwi kuchni otworzyły się i weszła Lena. Miała na sobie jedwabny szlafrok, który przylegał do każdej krągłości jak dłonie kochanka. Poranne światło wpadające przez okno sprawiło, że materiał stał się niemal przezroczysty, odsłaniając cień jej sutków, ciemny trójkąt między udami. Poruszała się jak miód przelewany na ciepłą skórę. Cała płynna gracja i ledwo powstrzymywany ogień. Buenos dias, powiedziała głosem ochrypłym od snu. Czy jest kawa dla grzesznicy? Szczęka Maddie zacisnęła się lekko. W dzbanku. Lena nalała sobie filiżankę, dodając cukru z celową powolnością. Kiedy podniosła ją do ust, jej oczy napotkały moje ponad brzegiem naczynia. Dobrze spałeś, nieznajomy? Słyszałam, jak chodzisz. Ściany są cienkie, odparłem. Widzę, że są. Jej uśmiech niósł w sobie obietnice, które potępiłyby świętego. Czasami ja też słyszę różne rzeczy. Płacz, modlitwy, inne dźwięki. Policzki Maddie poczerwieniały. Lena. Co? Wszyscy jesteśmy dorośli. Wszyscy mamy potrzeby. Palce Leny musnęły blat kuchennego stołu, gdy podeszła bliżej. Napięcie w tej kuchni było tak gęste, że można je było kroić nożem. Dwie kobiety, obie piękne, obie zranione, obie głodne czegoś, czego nie potrafiły nazwać. I ja w środku, jak przeklęty głupiec. Wtedy zauważyłem papiery na blacie, oficjalnie wyglądające dokumenty z wielkimi czerwonymi pieczęciami. Maddie zobaczyła, że patrzę i pobladła. Zawiadomienie o podatku, powiedziała cicho. Jestem winna osiemset dolarów, albo zabiorą mi posiadłość za dziesięć dni. osiemset dolarów. Równie dobrze mogłoby to być osiem tysięcy. Dla wdowy prowadzącej ledwo rentowny zajazd. Znałem to spojrzenie w jej oczach, tę samą desperacką nadzieję, którą ja miałem, gdy bank przyszedł po moje rancho. Są sposoby na zarobienie pieniędzy, odezwała się cicho Lena. Jeśli jest się kreatywnym. Jakie sposoby? Zapytałem.
Uśmiech Leny był ostry jak brzytwa. Znam mężczyzn, bogatych mężczyzn, którzy lubią grać, którzy lubią, gdy piękne kobiety podają im drinki, rozdają karty. Jej wzrok padł na Maddie, którzy dobrze płacą za rozrywkę. Dłonie Maddie zacisnęły się w pięści. Nie będę się kurwić, żeby ocalić to miejsce. Kto mówi o kurwieniu się? Lena podeszła bliżej do nas obojga. Partia pokera. Wysokie stawki. Ty podajesz drinki, nosisz coś przekonującego. Mężczyźni robią głupie zakłady, gdy są rozproszeni. A co z nim? Maddie skinęła głową w moją stronę. Jaka jest jego rola? Ciemne oczy Leny spotkały moje. Zobaczyłem w nich kalkulację, ale też coś jeszcze. Coś, co sprawiło, że krew we mnie zawrzała. Ochrona, powiedziała po prostu. Bogaci ludzie przyprowadzają strażników. Czasami nie lubią przegrywać. Powinienem był odejść w tamtej chwili. Powinienem był wsiąść na konia i jechać, aż zapomniałbym smaku ich imion na języku. Ale w zielonych oczach Maddie była desperacja, którą rozpoznałem. A mowa ciała Leny obiecywała rzeczy, które będą mnie prześladować w snach. Jaka jest twoja historia? Zapytałem Lenę. Dlaczego pomagasz nieznajomemu? Przez krótką chwilę jej maska opadła. Zobaczyłem w niej strach, surowy i prawdziwy. Bo czasami wszyscy potrzebujemy dokądś uciec, powiedziała cicho. A czasami znajdujemy coś znajomego tam, gdzie najmniej się tego spodziewamy. Partnerze, podjąłem w życiu wiele złych decyzji, ale siedząc w tamtej kuchni, patrząc, jak dwie piękne kobiety planują coś, co mogło nas wszystkich zabić, podjąłem kolejną. Wchodzę w to, powiedziałem. Kości zostały rzucone, karty rozdane, a ja miałem się przekonać, że w niektórych grach stawką jest coś więcej niż pieniądze. Trzy noce później odpoczynek Sullivana był odmieniony. Lena jakimś cudem zdobyła zielony filc na stoły, prawdziwe żetony do pokera i suknię, która powinna być nielegalna w dwunastu stanach. Czarny jedwab, który opinał każdą krągłość, wycięty wystarczająco nisko, by kaznodzieja zapomniał pacierza. Kiedy się poruszała, rozdając karty z wprawną precyzją, ta suknia przesuwała się i przylegała, jakby była namalowana. Maddie ubrała szmaragdową zieleń pasującą do jej oczu. Dekolt był wystarczająco skromny, by być przyzwoitym, ale wystarczająco głęboki, by mężczyzna zaczął się zastanawiać. Podawała drinki z uśmiechem, który niczego nie obiecywał, ale wszystko sugerował. Jej spódnica kołysała się z każdym krokiem, materiał opinał się na biodrach, które poruszały się jak muzyka.
Ustawiłem się przy barze, kolt luźno w kaburze, obserwując, jak pięciu najbogatszych ludzi z Copper Ridge traci rozum i pieniądze. Właściciel kopalni, Caldwell, nie mógł oderwać wzroku od dekoltu Leny, gdy rozdawała. Bankier ciągle zamawiał drinki, tylko po to, by patrzeć, jak Maddie pochyla się nad stołem. Podbijam o pięćdziesiąt, powiedział Caldwell. Jego wzrok podążał za doliną między piersiami Leny. Senior, zamruczała Lena, pańskie pieniądze są na stole, ale pańskie oczy. Przesunęła palcem wzdłuż obojczyka. Są gdzie indziej. Mężczyzna poczerwieniał jak burak i dorzucił kolejne dwadzieścia. O północy mieliśmy sześćset dolarów. O pierwszej w nocy mieliśmy pełne osiemset, plus wystarczająco, by utrzymać to miejsce przez miesiące. Wtedy właśnie przez drzwi weszły prawdziwe kłopoty. Trzech mężczyzn w długich płaszczach, twarze jak wykute w granicie. Ten rodzaj ludzi, którzy zabijają dla pieniędzy i śpią potem spokojnie. Przywódca, wysoki i naznaczony bliznami, miał oczy jak martwa ryba. Dobry wieczór, Eleno, powiedział z hiszpańskim akcentem. Szukaliśmy cię. Ręka Leny zamarła na kartach. W świetle lampy jej twarz stała się blada jak kość. Nie wiem, o czym mówisz, powiedziała, ale głos jej drżał. Skarb Miguela, kontynuował mężczyzna, podchodząc bliżej. Twój zmarły mąż dobrze go ukrył, ale znaleźliśmy jego mapę. Dowiedzieliśmy się, że dał ci klucz. Gracze w pokera zaczęli sięgać po broń. Ja już się ruszałem z ręką na colcie. Spokojnie, powiedziałem. Panie są pod moją ochroną. Martwe oczy roześmiały się. Twoją ochroną? Przed nami, wskazał na swoich towarzyszy. Jesteśmy Comancherosi, nieznajomy, bierzemy co chcemy. Wtedy Lena zaskoczyła nas wszystkich. Jednym płynnym ruchem sięgnęła pod stół i wyciągnęła Deringera. Malutki pistolet wyglądał jak zabawka w jej zgrabnych dłoniach. Mapa, którą znaleźliście, powiedziała, teraz już pewnym głosem, jest niekompletna. Są trzy części. Ja mam jedną. Pozostałe dwie. Uśmiechnęła się, a był to uśmiech piękny i straszny. Umarły razem z Miguelem. Więc ty też umrzesz, powiedział martwe oczy, sięgając po broń. Wyciągnąłem szybciej, wpakowałem dwie kule prosto w korpus, zanim zdążył wyciągnąć swoją. Jego przyjaciele byli szybcy, ale niewystarczająco szybcy.
Maddie krzyknęła, gdy okna się roztrzaskały, a żetony poleciały jak konfetti. Jeden z Comancherosów padł po moim trzecim strzale. Ostatni schował się za przewróconym stołem, strzelając na oślep. Pieniądze! Krzyknęła Maddie, sięgając po kasetkę z gotówką. Zostaw to! Wrzasnąłem, ale ona już się ruszała. Zielona sukienka podciągnięta do góry odsłaniała długie nogi, gdy rzuciła się po rozrzucone banknoty. Ostatni bandyta podniósł się, z karabinem wycelowanym w plecy Maddie. Derringer Leny szczeknął raz, a on obrócił się, łapiąc za ramię. Mój ostatni strzał położył go na stałe. W nagłej ciszy słyszałem walenie własnego serca. Czułem zapach prochu i strachu, potu. Gracze zniknęli jak dym. Maddie klęczała na podłodze, drżącymi rękami zbierając rozrzucone pieniądze. Lena stała nieruchomo, wciąż trzymając dymiącego Derringera. Czy to już koniec? Szepnęła Maddie. Na razie tak, odparłem, ale wszyscy wiedzieliśmy, że jest inaczej. Ludzie tacy jak oni podróżowali w stadach. Spojrzałem na te dwie kobiety. Maddie z jej praktyczną odwagą, Lena z jej niebezpieczną urodą. I poczułem, jak coś we mnie pęka. Obie zaryzykowały wszystko. Dla siebie nawzajem, dla mnie, dla szansy na coś lepszego. Musimy zakopać te ciała, powiedziałem. A potem zdecydować, co dalej. Lena podeszła bliżej, jej jedwabna suknia zaszeleściła przy moim ramieniu. A co chciałbyś, żeby było dalej? Jej pytanie zawisło w powietrzu jak dym. Spojrzałem na Maddie, liczącą poplamione krwią banknoty ze zdeterminowaną precyzją. Spojrzałem na Lenę, jej ciemne oczy pełne tajemnic i obietnic. Dwa rodzaje miłości, dwa rodzaje życia, bezpieczna przystań albo niebezpieczny przypływ. Chcę, zacząłem, po czym przerwałem. Bo chcieć, a mieć to dwie różne rzeczy, partnerze. A niektórych wyborów, raz dokonanych, nie można cofnąć. Na zewnątrz, nad Copper Ridge, wstawał świt. Różowe światło wpadało przez dziury po kulach w oknach, pokazując nam, kim się staliśmy. Albo kim być może zawsze byliśmy. Trzema złamanymi duszami, próbującymi stworzyć coś całego. Pytanie brzmiało, które kawałki do siebie pasują. W końcu dokonałem jedynego wyboru, z którym mogłem żyć. Może był słuszny, może był zły, ale był mój.
Zostałem jeszcze tydzień. Wystarczająco długo, by pomóc Maddie zapłacić podatki i doprowadzić to miejsce do porządku. Wystarczająco długo, by patrzeć, jak Lena uczy ją swoich pokerowych sztuczek i widzieć, jak coś na kształt siostrzeństwa rozkwita między dwiema kobietami, które powinny być rywalkami. Razem były silniejsze niż osobno. Coś, czego nie mogłem być częścią, nie umniejszając tego. Rankiem, gdy odjeżdżałem, Maddie była w ogrodzie. Zieloną sukienkę zamieniła na robocze ubranie, ręce brudne od uczciwej ziemi. Podniosła wzrok, gdy kopyta mojego konia zatrzeszczały na żwirze i zobaczyłem akceptację w tych pięknych oczach. Mógłbyś zostać, powiedziała, nie błagając, po prostu stwierdzając fakt. Mógłbym, zgodziłem się. Ale masz tu coś dobrego. Coś, co nie potrzebuje faceta takiego jak ja, żeby to komplikować. Lena pojawiła się w drzwiach, ubrana w tę czarną, jedwabną suknię, niczym w zbroję. Znowu uciekasz, nieznajomy? Idę naprzód, poprawiłem. To jest różnica. Uśmiechnęła się i po raz pierwszy było to szczere. Smutne, ale szczere. Być może masz rację. Dotknąłem ronda kapelusza na pożegnanie obu i wyjechałem z Copper Ridge ze słońcem za plecami. W torbach przy siodle miałem ich prezent, zwinek banknotów, który wcisnęły mi mimo moich protestów. Na następny raz, gdy będziesz potrzebował nowego startu, powiedziała Maddie. Sześć miesięcy później doszły mnie słuchy, że odpoczynek Sullivana stał się najbardziej udanym lokalem między Denver a Santa Fe, prowadzonym przez dwie kobiety razem. Żadna z nich nie potrzebowała męża, by było to przyzwoite. Tak, jak powinno być. Czasami, partnerze, kochać kogoś oznacza wiedzieć, kiedy odejść. Czasami najlepsze, co mężczyzna, co mężczyzna może zrobić, to zostawić po sobie coś lepszego, niż zastał. Jeśli wysłuchałeś mnie aż do tego momentu, przyjacielu, może rozumiesz. Dobro i zło nie zawsze są jasne, jak woda w strumieniu. Czasami po prostu robisz to, co wydaje ci się słuszne i masz nadzieję na najlepsze. Wciśnij subskrypcję, jeśli chcesz usłyszeć więcej opowieści z życia poza wyznaczonymi liniami. I pamiętaj, wszyscy dostajemy drugie szanse. Sztuka polega na tym, by je rozpoznać, kiedy nadejdą.